Zawsze wydaje się, że coś jest niemożliwe, dopóki nie zostanie to zrobione. Szaleństwem jest robić wciąż to samo i oczekiwać różnych rezultatów. Twoje życie staje się lepsze, tylko gdy ty stajesz się lepszym. Prawdziwe bogactwo to nie to, ile twoja praca pozwoli ci zarobić, ale to, kim cię uczyni. Człowiek ma w życiu albo wymówki, albo wyniki. Jeżeli istnieje jakiś jeden sekret sukcesu, to jest to umiejętność przyjmowania cudzego punktu widzenia i patrzenia z tej perspektywy z równą łatwością jak z własnej. Sztuka życia polega mniej na eliminowaniu naszych problemów, a bardziej na rozwijaniu się dzięki nim. Kreatywność to wymyślanie, eksperymentowanie, wzrastanie, ryzykowanie, łamanie zasad, popełnianie błędów i dobra zabawa. Jeśli ktoś oferuje ci niesamowitą możliwość, a ty nie jesteś pewien, czy dasz radę, powiedz tak i naucz się, jak to zrobić. Nic nie jest podawane na tacy. Każdy trafia na jakieś przeszkody na swej drodze. Kiedy się pojawią, zastanów się, jak je pokonać, a nie myśl o tym, że to już koniec drogi. Aby być szczęśliwym, trzeba pragnąć, działać i pracować. Taki jest porządek przyrody, której życie polega na działaniu. Nie bój się dużego kroku. Nie pokonasz przepaści dwoma małymi. Cierpliwość może być gorzka, ale jej owoce są zawsze słodkie. Przeciętna osoba wkłada dwadzieścia pięć procent energii i możliwości w pracę. Świat zdejmuje kapelusz dla tych, którzy dają z siebie więcej niż pięćdziesiąt procent i staje na głowie dla tych niezwykłych dusz, które poświęcają sto procent.
Nigdy nie wzniesiesz się ponad to, czemu nie chcesz spojrzeć w oczy. Nie musisz być świetny, by zacząć, ale musisz zacząć, by być świetnym. W życiu nie chodzi o czekanie, aż burza minie. Chodzi o to, by nauczyć się tańczyć w deszczu. Cały czas szukaj nowych celów. Nawet jeśli jesteś już bogaty, nawet gdy masz ustabilizowaną firmę, wciąż pytaj, patrz, szukaj, główkuj, co jeszcze innego można zrobić. To znakomicie wpływa na twoją psychikę, ale także zabezpiecza przed nagłą katastrofą. Cele są jak magnes. Przyciągną rzeczy potrzebne do ich zrealizowania. Jeśli możesz sobie coś wymarzyć, możesz to zrobić.